Witam Was serdecznie. Nadszedł czas opowiedzieć te story, do którego przymierzałem się już kilkakrotnie. Długo się do tego przymierzałem. Nie dlatego, że coś specjalnego się za tym kryje, natomiast były rzeczy bieżące, natomiast pięćdziesiąte piąte urodziny najbardziej utalentowanego pięściarza w prime, jakiego kiedykolwiek widziałem, niejako zmusiły mnie do tego, żeby wreszcie odpowiedzieć na to pytanie, na pytanie, wokół którego mitów to jest, mi się wydaje, więcej niż w niejednej książce science fiction. Zarówno po stronie amerykańskiej mitów, jak i po stronie polskiej, czyli dlaczego nie doszło do walki Dariusza Michalczewskiego z Royem Jonesem juniorem, bo od czasu jak przyjechałem do Stanów Zjednoczonych, czyli ponad trzydzieści lat temu do dzisiaj w Polsce, jak bywam czasami na galach, rzadko, ale może się wkrótce wybiorę, to słyszę opowieści takie, opowieści inne, natomiast prawda jak zwykle jest pośrodku i tak naprawdę jest dosyć prozaiczne wyjaśnienie, dlaczego walki, na którą podobno czekał cały świat, nigdy nie zobaczyliśmy. Dobrze, no to zaczynamy. Jeden i drugi pan, pięćdziesiąt pięć lat dzisiaj, czyli lat temu dwadzieścia cztery, kiedy tak naprawdę ta historia się zaczęła, nieco ponad dwadzieścia cztery lata temu ta historia się zaczęła, a mianowicie historia e, walki, o której bardzo dużo się przez dwa lata mówiło, a później w ciągu praktycznie jednego wieczoru ta walka zgasła. Dlaczego to jest ważne, ten wiek, o który, który w momencie podkreślam, mianowicie, że i Darek, i, i Roy mają po pięćdziesiąt pięć lat, ponieważ idealnie pasuje ta kwestia, kto i kiedy miał prime. Oczywiście niekoniecznie trzeba mieć dwadzieścia pięć lat i mieć, być w prime, natomiast akurat panowie mają ten sam wiek, więc nie ma tutaj e, żadnych wymówek typu a ten był w tym czasie starszy, a ten był młodszy. Nie, panowie mieli dokładnie tyle samo lat, kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy Lou DiBella był wiceprezydentem do spraw sportowych, praktycznie rządził wszystkim, co było związane z, z boksem w Stanach Zjednoczonych. H B O, wiadomo, koszuleczka po raz drugi założona z rzędu nieprzypadkowo, natomiast do tej story nie mogłem nie założyć koszulki, która ma dwadzieścia pięć lat. Wiadomo, że musiałem. Kiedy zaczęto mówić na temat tego pojedynku, ponieważ każdy zdawał sobie z tego sprawę, że Roy Jones junior będzie walczył w wadze półciężkiej. W wszystkich innych kategoriach ludzie są poustawiani przez Roya Jonesa juniora. Szukamy wielkich rywali w wadze półciężkiej. Jak się mówiło o wadze półciężkiej i o wielkich rywalach, no to oczywiście padało nazwisko Roya Jonesa juniora kontra Darka, Darka Michalczewskiego, mistrza świata W B O. To była sprawa zrozumiała. Wszyscy o tym mówili. Natomiast tak naprawdę te, te negocjacje Ten nacisk na to, żeby tą walkę zrobić, to był koniec dwa tysiące, koniec dwutysięcznego roku. Zarówno jak i jeden, i drugi zaczęli mówić publicznie na ten temat, by tą walkę zrobić. E, parę tutaj cytacików zaraz, zaraz przytoczę. Natomiast takim przełomowym rokiem, kiedy H B O postawiło pieniądze za Royem Jonesem juniorem, przypominam, Roy Jones junior, a właściwie mówię tym, którzy nie wiedzą, Roy Jones junior zarabiał za walkę w H B O pięć milionów dolarów. Ktoś powie, pięć milionów dolarów, nie tak dużo, nie tak dużo. W tym momencie radzę sprawdzić, ile warte było pięć milionów dolarów w roku dwutysięcznym, czy wcześniej, dwa tysiące, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt dziewięć, no to możecie spokojnie pomnożyć razy trzy. piętnaście milionów dolarów w tamtych czasach to były straszne pieniądze. Patrząc na to, ile te pieniądze są warte, ile, ile te pieniądze są warte dzisiaj. E, nacisk na, nacisk na, na to, żeby zrobić tą walkę, wynikał z tego, o czym mówiłem, że po prostu mamy Roya Jo-, Jonesa juniora, gościu ma wszystkie możliwe pasy, jakie istnieją, z wyjątkiem jednego. A tak się składa, że ten pas, e, brakujący Royowi do posiadania absolutnie wszystkiego ma jakiś gościu, o którym mówiło się Darek Michalczewski z Niemiec, bo to były oficjalne, tak się wtedy o Dariuszu Michalczewskim w amerykańskich mediach, tutaj macie zresztą wrzutkę z New York Timesa, mówiło. Wydaje się, że co może stanąć na przeszkodzie walki, którą tak naprawdę wszyscy chcą. Pytanie teraz podstawowe, czy rzeczywiście wszyscy chcieli. Jednym z, jedną z osób zaangażowanych bezpośrednio w, w przekonanie, e, szefa Uniwersum, czyli pana Petera Kohla, o to, żeby do tej walki doszło. Przypomnę, Darek Michalczewski walczył wtedy dla Uniwersum i Petera Kohla. Klausa Petera Kohla był Murad Muhammad. Murad Muhammad w ogóle to bardzo ciekawa postać w amerykańskim boksie, jeden z pierwszych czarnoskórych promotorów, który otrzymał licencję promotorską w stanie New Jersey, ale ja pamiętam go z tego, to się nie pamiętam go, bo wtedy nie byłem jeszcze w Stanach Zjednoczonych, natomiast kiedy przyleciałem do Stanów, to jak się powiedziało Murad Muhammad, to każdy mówił, o, to była ta pierwsza walka pokazywana na H B O w więzieniu. Tak jest, dobrze słyszeliście. On był człowiekiem, który zaaranżował walkę dwóch, e, dwóch pięściarzy w więzieniu. To nawet sobie zapisałem i starałem się to sobie przypomnieć, czy to w ogóle gdziekolwiek było pokazywane. Tak, to można, to można było rzeczywiście znaleźć. E, to był pojedynek człowieka, który, mm, k-, który był wysoko notowany w rankingu kon-, kontra pięściarzowi, który dopiero później, jak zmienił nazwisko, został mistrzem świata wagi ciężkiej. Natomiast wyobraźcie sobie, przepraszam, wagi półciężkiej. Wyobraźcie sobie sytuację, w której naciskacie guzik, oglądacie, oglądacie walkę która jest transmitowana prosto z więzienia. To jak z filmu brzmi. Natomiast to nie było, to nie było na filmie, tylko to było w rzeczywistości. Tak, takie rzeczy się kiedyś w Ameryce robiło. Dzisiaj jak sobie pomyślę, że można by pokazać walkę e, dwóch pięściarzy z więzienia, to myślę, że to po prostu w jakimś alternatywnym świecie. Natomiast no, taki świat kiedyś był. Walka była oglądana przez absolutnie, absolutnie wszystkich. E, Tutaj, jeśli chodzi o tego Murada Mohammada, bo to takie zupełnie na boku coś, natomiast ciekawostka dla tych, którzy zastanawiają się, jak, jak kiedyś było w tym, w tym wielkim, w wielkim boksie. On się udał do Klausa Petera Kohla, żeby z nim bezpośrednio negocjować, natomiast kiedy przekazywał swoje informacje wtedy już szefowi czy, czy wiceprezydentowi H B O Boxing, czyli Kerry Davisowi, powiedział, że słuchajcie, tego się nie da zrobić, bo e, według Murada Muhammada ekipa, czyli Klaus Peter Kohl, chce dwa razy więcej za walkę niż zarabiał Roy Jones junior, czyli pomiędzy osiem a dziesięć milionów dolarów. Oczywiście, jeśli, jeśli rzeczywiście tak było, powtarzam w tej chwili wersję Murada, Moha-, Murada Mohameda, o którym, który mówił o tym zresztą w kilku wywiadach, no to, to, to było klasyczne zaporowe, no bo równie dobrze Darek Michalczewski mógłby powiedzieć sto milionów dolarów albo bilion dolarów i wiadomo było, że nikt nawet nie drgnie, ponieważ jeden problem stał i to był najwię-, największy problem dla H B O. Darek Michalczewski był postacią w, dla przeciętnego kibica zupełnie nieznaną. Nawet przy tych pieniądzach H B O, które H B O wtedy miało, nawet przy tej klasie H B O i tej renomie H B O, tego słowa szuk-, szukałem, no nie da się, nie da się uzasadnić zapłacenia trzynastu milionów dolarów, pięć milionów dla Roya, osiem milionów dla Darka Michalczewskiego. Już nawet pomijam fakt, że wyobraźcie sobie sytuację, że Roy, który ma, e, wszystkie prawie pasy, z wyjątkiem oczywiście tego, który ma Darek, zarabia mniej niż, niż Darek Michalczewski. W ogóle niemożliwe oczywiście, science fiction, ale powiedzmy, że jakimś cudem, nie wiem, boczne pieniądze dla, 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 dla Roya to by się zgo-, to by się zdarzyło. Po prostu tego się w budżecie nie miało szansy zamknąć. Przypominam, H B O wtedy pokazywało wszystkie walki w normalnym przekazie telewizyjnym. Tam pay-per-view się zdarzały, natomiast bardzo, bardzo rzadko pay-per-view to już w ogóle byłoby coś niesamowitego. Podobno, z tego co słyszałem od ludzi obecnie pracujących w H B O, nie było rozważane na serio zrobienie tej walki w systemie pay-per-view. To miało lecieć w normalny, w normalnym przekazie, przekazie telewizyjnym. Natomiast propozycja ze strony H B O dla Dariusza Michalczewskiego była następująca, ponieważ chcemy cię pokazać na amerykańskim gruncie. Ma sens. Rozumiecie to. Ma sens. Zrobimy double header, czyli podwójną, podwójną walkę, e, twoją i, i Roya Jonesa juniora na jednej karcie.
Zróbmy to. Zróbmy to, że dwóch was najpierw się spotka na jednej karcie. Zakładamy, że oczywiście fenomenalnie wypadniecie. Później zrobimy walkę między wami. Ma to sens? Absolutnie ma. Jedną z propozycji, która była również dla Dariusza Michalczewskiego, była walka z Dawidem Telesko. Ta walka miała być albo na H B O, albo na E S P N-ie. Jako, tak jak mówię, pokazanie Dariusza Michalczewskiego na tym amerykańskim gruncie, zanim zrobimy tą mega, mega walkę z Royem Jonesem juniorem. Propozycja została odrzucona, ponieważ jedna i druga, pieniądze się nie zgadzały. Pieniądze się za walkę z Telesko, czy na co-main evencie, e, co-main evencie z, z Royem Jonesem juniorem po prostu się dla Darka nie zgadzały. Za mało pieniędzy, nie walczy. Więc w tym momencie ten, ten temat upadł, ale na chwilę. I Brad Jacobs, który w tym momencie, w tym czasie reprezentował Roya Jonesa juniora, w dalszym ciągu jednak te rozmowy prowadził w imieniu przede wszystkim H B O. To była podstawowa rzecz w latach dwa tysiące pierwszy dwa tysiące dwa. Nie było ważniejszej rzeczy w H B O niż zrobienie walki Michalczewskiego kontra Roy Jones junior. Nie było. To był temat numer jeden, ponieważ e, Michalczewski to był ten jedyny brakujący pas. No wyobraźcie sobie sytuację, w których Roy Jones junior walczył o sześć pasów. Oczywiście było to śmieszne, więc nie będę się tutaj kompromitował i, i chwalił pasów, które nie istnieją. Na przykład walczył o pas World Boxing Federation. Jak nie wiecie, co to jest, to bardzo dobrze, bo nie powinniście wiedzieć. W spisie były pasy I B O, czyli takie półpaski. Te, te pozostałe cztery były jak najbardziej, najbardziej ok. Natomiast ciągle tego W B O brakowało. Ciągle tego W B O brakowało i to był priorytet numer jeden w latach dwa tysiące pierwszy dwa tysiące dwa. Trzeba zrobić tą walkę. E, do tego panowie jeszcze um, dosyć, dosyć dużo mówili na ten temat. O, o zapisałem sobie, bo mm, przepraszam, że trochę tak nie, nie chronologicznie, natomiast zapisałem nazwisko tych ludzi, co walczyli, tych pięściarzy, którzy walczyli w więzieniu, dla tych, którzy chcieliby znaleźć ten link na YouTubie. Ja postaram się go dla Was oczywiście znalazć. znaleźć. To był James Scott kontra Eddie Gregory. Natomiast Eddie Gregory doskonale powinniście znać, jak interesujecie się dawnym boksem w Stanach Zjednoczonych. Tylko tacy się będą znali, ponieważ to Eddie Gregory został Eddie Mustafą Mohamedem. Był mistrzem świata, tak jak mówiłem, W B A w wadze półciężkiej. Natomiast ta grupa, czyli, czyli Murad Muhammad i Brad Jacobs, absolutnie robiła wszystko, co można zrobić, by tą walkę w Stanach Zjednoczonych przedstawić. Ponieważ tak naprawdę opcja Roya Jonesa juniora jadącego ze wszystkimi pasami do Niemiec nigdy nie wchodziła w, nie wchodziła w grę. Co prawda Roy w jednym z wywiadów dla niemieckiej premier powiedział, że okej, dajcie mi dziesięć milionów, to ja przyjadę do, przyjadę do Niemiec i, i nakopię mu do dupy. Natomiast no, to były tego typu okrzyki podobne jak Darka, to dajcie mi bilion. To, to, to wiadomo było, że nigdy się nie zdarzy. Roy miał awersję do walczenia poza, poza Stanami Zjednoczonymi z powodów zasadniczych, a mianowicie aż olimpijskich, bo pamiętał, co się działo w kilku walkach na terenie i mówiono mu oczywiście, co się dzieje, w, jeśli walczysz na gali w Niemczech, szczególnie jeśli walczysz na gali Uniwersum, to musisz gościa znokautować i będzie remis. Natomiast za potworne pieniądze oficjalnie mówił, że chce przyjechać, że może przyjechać do Stanów, przepraszam, do, do Niemiec i walczyć z Michalczewskim. To prawda była taka, że tego tematu nigdy na serio nie było, bo opowieści to jest jedna rzecz, rzeczywistość to jest coś zupełnie innego. Natomiast w pewnym momencie była taka sytuacja, że żądania Darka Michalczewskiego za walkę w Stanach Zjednoczonych osiągnęły sześć milionów dolarów, co w dalszym ciągu było za dużo, ponieważ jak mówił w jednym z wywiadów Brad Jacobs, nie będziemy przepłacać pięć razy tyle, co gość normalnie zarabia. W boksie wszyscy tak naprawdę wiedzą, ile kto zarabia. Nie miejcie złudzeń, że jedni i drudzy nie wiedzą. Eee, mówię oczywiście również o tych czekach, które zostają wypłacone, że tak powiem, pod stołem. To wszyscy tak naprawdę prędzej czy później wiedzą, ile zarabiasz, więc Brad Jacobs mówił, dlaczego mamy płacić Michalczewskiemu sześć milionów dolarów, jak on zarabia od miliona do półtorej miliona za walki u siebie, w Niemczech. Jaki to ma sens? Zwłaszcza dla, dla tej, dla tej publiczności, która go zupełnie nie zna. Teraz ode mnie zupełnie taka, na podstawie tych wielu, wielu rozmów, które miałem przez wiele, wiele lat na ten temat. Ja jestem przekonany, naprawdę jestem przekonany, że gdyby Darek Michalczewski e, przyjął propozycję pięciu milionów dolarów, to ta walka by się odbyła, gdyby chciał jej Roy Jones junior Wydaje mi się, że te pięć milionów dla Darka Michalczewskiego to byłaby suma, którą, mówię to ze strony H B O, którą, którą H B O byłoby w stanie zast-, yy, zapłacić. Uzasadnić, okej, co prawda, ale tylko i wyłącznie wtedy, gdyby Darek stoczył jedną walkę przed. To wtedy te pięć baniek by do kieszeni mu wpadło, jeśli chciałby tej walki Roy Jones junior O tym na samym, na samym końcu. Um, i oczywiście H B O, ponieważ to jest wielka firma, miała, miała tak zwany backup, czyli co zrobimy, jakby nie, jakby jak nie dojdzie do walki, jak nie dojdzie do walki z Michalczewskim, może Roy zejdzie piętro niżej, zawalczy z Bernardem Hopkinsem. O tej walce się mówiło, natomiast to było cały czas coś, co było, że tak powiem, mniej ważne. Mniej ważne, ponieważ jeden i drugi zaczęli mówić, jeden i drugi, czyli i Darek Michalczewski, i Roy Jones junior zaczęli mówić na swój temat po swoich walkach. To była walka w Miami, gdzie praktycznie się bawił z tym Kellym.
Ustawiał go, pokazywał takie różne triki, które, które potrafił robić. Tą walkę oglądał Darek Michalczewski, komentował ją również Fritz Zdunek. Znaczy Darek Michalczewski pochwalił Roya za tą walkę, natomiast mówi, no, po prostu no, jest takim cyrkowcem na ringu, lubi to robić, uśmieszki, bajery, rowery, parafrazuję w tym momencie, to nie dla mnie, mój lewy prosty by go ustawił, tam nie byłoby, tam nie byłoby pajęcowania. Fritz Zdunek, świętej pamięci Fritz Zdunek, który był wtedy szefem sportowym Uniwersum, powiedział dokładnie to samo, że lewy prosty, ten bardzo, bardzo dobry, bardzo celny lewy prosty Michalczewskiego nie, poz-, nie pozwalałby Royowi Jonesowi na to, żeby się ustawić i bawić się z nim w ten sposób. Nie ma ludzi niepokonanych. Roy Jones junior do nich również nie należy. Wybiłby mu z głowy gł-, e, boks. E, Darek Michalczewski właśnie tym lewym prostym i sposobem poruszania się po ringu. Taka była, taki był wtedy przekaz z tamtej strony, czyli ze strony niemieckiej, co oczywiście spowodowało niemiecko-polskiej, co, co oczywiście spowodowało fakt, że robimy. Nacisk mediów na tą walkę, żeby się odbyły, nacisk dziennikarzy był olbrzymi. Bardziej dziennikarzy i bardziej ludzi związanych z boksem niż samych kibiców, bo tak jak mówię, oczywiście ci hardkorowcy to wiedzieli, kim jest Darek Michalczewski, oglądali jakieś tam walki, natomiast dla przeciętnego kibica, który jest najważniejszy dla stacji telewizyjnej, bo to jest jedyny sposób, w jaki można odzyskać to, co zainwestowałeś. Przypomnę, H B O to był program, który kosztował wtedy dziesięć dolarów e, miesięcznie, natomiast nie było żadnych, dokładnie dziesięć miesięcznie, nie było żadnych reklam. W jakiś sposób te, te, te subskrypcje musiały się zwrócić. Żeby się zwrócić, Darek musiał zawalczyć wcześniej, natomiast tutaj od początku było nie. Tutaj nastawienie z punktu widzenia H B O Dar-, Darka Michalczewskiego było niezrozumiałe, ponieważ Darek uważał, że jest wystarczająco znany, że nie potrzebuje tak zwanych przedbiegowych walk. Nawet na gala H B O w co-main evencie Roya Jonesa juniora Nie, ja jestem Darek Michalczewski i ja nie, żadnych przedbiegowych walk, e, robić nie będę. dwa tysiące dwa, dwa tysiące jeden, tak jak powiedziałem, to była ten podstawowa, podstawowa sprawa, e, dla, e, dla, e, H B O i dla samego Roya Jonesa juniora Walka z Telesco. To jest ten jeden z tych rywali, o których mówiło się, że będzie, będzie się z nimi bił Darek Michalczewski. dwa tysiące bije tego, tego Telesco, e, robi z nim, e, dokładnie co chce. Natomiast, e, pozostaje wtedy cały czas to pytanie, czy ten Darek Michalczewski to jest ten pięściarz, przypomnę, Darek szedł na rekord Rocky Marciano i tak dalej, czy to jest ten historyczny pięściarz, który pozwoli nam, pozwoli zobaczyć, jak naprawdę dobry w wadze półciężkiej jest, jest Roy Jones junior Nie miał wątpliwości, że jeśli chcesz naprawdę być królem wagi półciężkiej, jeśli chcesz być wa-, królem wagi półciężkiej, musisz pokonać Dariusza Michalczewskiego. Co do tego nie było żadnej wątpliwości, to dziennikarze wielokrotnie z Royem mówili, Roy mówi, bierzemy tą walkę, robimy tą walkę.
E, trzeba ją, trzeba ją zobaczyć. Jak mówiłem, walka z Glennem Kelly. Tutaj, tutaj jest ważna rzecz. Daty są tutaj ważne. dwa tysiące drugi rok. Jeden i drugi mówi, walczymy, bijemy się. Natomiast okazało się, że to wszystko, co, co jeden i drugi mówił po tym pojedynku, bo e, podczas kilka dni przed tą walką z, z Kellym w Miami również dziennikarze, no bo wszyscy się pytali na temat walki z Darkiem Michalczewskim, pytali się Roya, czy, czy to jest w dalszym ciągu najważniejsza rzecz. Roy potwierdził oczywiście najważniejsza rzecz, dajcie mu pieniądze, powiedzcie mu, jak mnie nie ogląda, że ja chcę koniecznie z nim walczyć, pieniądze na stół, pieniądze na stół i walczymy. To był rok dwa tysiące drugi, kiedy panowie jeszcze ciągle byli w tak zwanym sztosie. To już być może jeśli chodzi o Darka, to nie było jeszcze maksymalnie, e, maksymalne jego umiejętności, natomiast to był ten w dalszym ciągu szeroko, szeroko pojmowany prime. Oczywiście najczęstszym zarzutem dla e, walk Dar-, Darka Michalczewskiego ze strony mm, ludzi zajmujących się boksem w Stanach Zjednoczonych było to, że on walczy z tymi, których już Roy Jones junior pobił. Te korespondenc-, korespondencyjne pojedynki, ty walczysz z tymi, który, z którymi Roy się już e, rozprawił i dla nas, dlatego potrzebujemy tej ekstra walki, zanim wyjdziesz do tego głównego pojedynku. No i następuje rok dwa tysiące trzeci, kiedy tak naprawdę wszystko się skończyło. Wszystko się skończyło w roku dwa tysiące trzecim z podstawowego powodu, ponieważ w roku dwa tysiące trzecim to jest, to jest, to jest rok, który spokojnie można zrobić jako tą grubą, czerwoną kreskę. Skończyły się dyskusje na temat walki Roy Jones junior kontra Darek Michalczewski, ponieważ Darek Michalczewski przegrywa z Gonzalezem. Oczywiście niemiecki sędzia dał zwycięstwo Darkowi, czyli coś, coś musiało być w tym, co mówił Roy Jones junior Zresztą doskonale wiedzieliśmy, jak to wygląda. Przegrywa z Gonzalezem, wtedy miał czterdzieści osiem zero Darek Michalczewski, natomiast to był ten sam Gonzalez, z którym dwa lata wcześniej, sprawdzę, żebym się nie pomylił, um, tak, dwa lata wcześniej robi przybory z Gonzalezem, bawi się z nim. Podczas, nie wiem, czy istnieje walka Roya Jonesa juniora, kiedy mogliśmy zobaczyć więcej tych sztuczek, bo tutaj był pełen dystans. Akurat, akurat to nie była jedna z tych walk, których Royowi Jonesowi juniorowi zależało na tym, żeby, żeby go znokautować, swojego rywala Gonzaleza, tylko żeby pokazać wszystkie te triki, które potrafił jak nikt inny na świecie. No, słuchajcie, dwanaście rund i punktacja sto dziewiętnaście sto sześć. To chyba sobie zdajecie sprawę, co tam się działo. sto dziewiętnaście sto sześć w dwunastorundowej walce, bańka wstańka, wszystkie możliwe rzeczy, nie wiem, potrójne, lewe proste, pięcio- czy sześciouderzeniowe kombinacje. To chyba wszystko można tam zobaczyć. Natomiast to było w roku dwa tysiące pierwszym i kiedy w dwa tysiące trzecim roku z tymże samym Gonzalezem Darek E, Michalczewski zostaje pobity, temat umarł. Temat umarł natychmiast, ponieważ nie było żadnego sensu, ani finansowego, ani sportowego. Odgrzewanie kotleta pod nazwą Darek Michalczewski, który przegrał z kimś, z kim dwa lata wcześniej bawił się Roy Jones junior To po prostu było nie do, nie do, nie do przełknięcia. To był ten temat, który po prostu zamknął dyskusję jakiekolwiek na temat walki Michalczewski kontra, kontra e, Roy Jones junior Natomiast dwa tysiące trzeci rok, kiedy ta opcja Michalczewski kontra Roy Jones junior odpada, wskakuje pomysł zrobienia walki o tytuł mistrza świata wagi ciężkiej w tym samym roku, w tym samym roku, w którym przegrywa z Gonzalezem Darek Michalczewski, Roy Jones junior zostaje mistrzem świata wagi ciężkiej, pokonując Johna Ruiza. Także dyskusja kto jak i jaką miał karierę jest zupełnie bez sensu. Jest kompletnie zupełnie bez sensu. Tylko w Polsce można uważać, że Darek Michalczewski miał lepszą karierę niż Roy Jones junior Bo to w ogóle to jest kosmos. W ogóle pomyśleć tak. Bo powtarzam, ten sam rok Darek Michalczewski przegrywa u siebie na własnym ringu z Gonzalezem, natomiast Roy Jones pokonuje mistrza świata W B A Johna Ruiza. Tak to właśnie się skończyło, natomiast na zakończenie powiedziałem na samym początku, że zacytuję moją rozmowę z Lou DiBellą, człowiekiem, który bardzo blisko siedział, był szefem H B O od, do spraw boksu tak naprawdę przez, przez wiele, wiele lat, nawet kiedy już nie był, to było chyba rok po tym, czy półtora roku po tym, jak zajmował, zaczął się zajmować czymś innym. Oczywiście cały czas doskonałe kontakty ze wszystkimi i wszystko, co się tak naprawdę działo w H B O w tym czasie, przechodziło przez Kerry Davisa przy pomocy Lou DiBelli. Zapytałem Lou DiBelli, słuchaj, Lou, jakbyś miał w jednym zdaniu powiedzieć, kto miał rację? Kto miał rację? Czy, czy racja polega, czy racja jest po stronie tych, którzy mówili, że tak naprawdę Roy Jones junior nigdy tej walki nie chciał, bo po co? Natomiast czy jest również racja taka, że e, to Darek Michalczewski e, po prostu wrzucając sumy, których wiadomo było, że H B O nie zapłaci, niejako znalazł taką furteczkę. Okej, ja chciałem walczyć, ale oni mi nie dali. Lou odpowiedział wprost i w tym momencie cytuję. Jedna i druga wersja najlepiej określa to, co się stało. Tak naprawdę Roy Jones junior nigdy nie chciał walczyć z Darkiem Michalczewskim i tak naprawdę Darek Michalczewski nigdy nie chciał walczyć z Royem Jonesem juniorem. Czyli macie remis. Pozdrawiam serdecznie, mam nadzieję, że to wyjaśnia wszystkie te wasze pytania dotyczące dlaczego tej walki nie zobaczyliśmy. Postarałem się tutaj w jak najkrótszym czasie jak najwięcej tak zwanego mięsa zawrzeć, e, cytatów, dat, znaczenia ludzi, którzy w tym momencie decydowali o tym, czy ta, czy ta walka się odbędzie, czy nie. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkich tych, którzy pamiętają stary boks. Jeśli ktokolwiek będzie z Wami rozmawiał na temat, a właściwie dlaczego nie doszło do walki, polecam tego vloga. Wydaje mi się, że to już wszystko jest jasne. Trzymaneczko, na razie.